Jestem jedyną kreatorką mojej rzeczywistości. Z łatwością tworzę życie, którego pragnę. Wszystkie moje pragnienia spełniają się w tym magicznym, świątecznym czasie. W moim życiu wydarzają się niesamowite rzeczy, cudowne zbiegi okoliczności. Cały wszechświat sprzyja moim planom i marzeniom. Wszystko układa się tak, aby spełniły się moje marzenia. Moje pragnienia spełniają się w najbardziej niezwykły i wspaniały sposób. Te święta są dla mnie wyjątkowo magiczne. Te święta są wyjątkowe. W te święta moje życie się odmienia, zdarzają się niezwykłe cuda, a moje życie wkracza na nowy, wyższy poziom w aspekcie relacji, finansów i spełnienia. To niesamowite i niezwykłe, jak wszystko w magiczny sposób układa się dla mnie najlepiej i najbardziej niespodziewanie. Lepiej niż mogłabym to sobie wyobrazić. Jestem taka wdzięczna za to, że mogę doświadczać tak niezwykłych, świątecznych cudów w moim życiu. Czuję się teraz taka spełniona i szczęśliwa, pełna zaufania, bo wiem, że wszystko sprzyja mojemu najwyższemu dobru i szczęściu. Każda moja pozytywna myśl i każde pragnienie manifestuje się w moim życiu natychmiastowo w tym magicznym, świątecznym czasie. Wszystko, czego pragnę, pragnie mnie bardziej. Moje marzenia manifestują się natychmiastowo. Moje marzenia marzą o mnie. Jestem jedyną kreatorką mojej rzeczywistości. Wszystkie moje pozytywne myśli spełniają się natychmiast. Jestem jedyną kreatorką mojej rzeczywistości. Z łatwością tworzę życie, którego pragnę. Wszystkie moje pragnienia spełniają się w tym magicznym, świątecznym czasie. W moim życiu wydarzają się niesamowite rzeczy, cudowne zbiegi okoliczności. Cały wszechświat sprzyja moim planom i marzeniom. Wszystko układa się tak, aby spełniły się moje marzenia. Moje pragnienia spełniają się w najbardziej niezwykły i wspaniały sposób. Te święta są dla mnie wyjątkowo magiczne. Te święta są wyjątkowe.
W te święta moje życie się odmienia, zdarzają się niezwykłe cuda, a moje życie wkracza na nowy, wyższy poziom w aspekcie relacji, finansów i spełnienia. To niesamowite i niezwykłe, jak wszystko w magiczny sposób układa się dla mnie najlepiej i najbardziej niespodziewanie. Lepiej niż mogłabym to sobie wyobrazić. Jestem taka wdzięczna za to, że mogę doświadczać tak niezwykłych, świątecznych cudów w moim życiu. Czuję się teraz taka spełniona i szczęśliwa, pełna zaufania, bo wiem, że wszystko sprzyja mojemu najwyższemu dobru i szczęściu. Każda moja pozytywna myśl i każde pragnienie manifestuje się w moim życiu natychmiastowo w tym magicznym, świątecznym czasie. Wszystko, czego pragnę, pragnie mnie bardziej. Moje marzenia manifestują się natychmiastowo. Moje marzenia marzą o mnie. Jestem jedyną kreatorką mojej rzeczywistości. Wszystkie moje pozytywne myśli spełniają się natychmiast. Wszystko, czego pragnę, pragnie mnie bardziej. Moje marzenia manifestują się natychmiastowo. Moje marzenia marzą o mnie. Jestem jedyną kreatorką mojej rzeczywistości. Wszystkie moje pozytywne myśli spełniają się natychmiast.